Siema, witam. Nagrywam ten filmik, bo większość guide'ów i poradników na YouTubie, co znalazłem, omijały jeden bardzo ważny fakt, co się robi po drugim dungu. No, nawet te guidy pisane omijały to. Nie wiem <laughs> czemu, bo to dość duże, że w jednym momencie musisz się cofnąć zerą. I nikt tego nie wytłumaczył. Większość ludzi pewnie idzie w złym kierunku, a ja dopiero w komentarzach na jakimś filmiku musiałem się dowiedzieć, jak to trzeba zrobić. Bo początek jest prosty. Robisz sobie kampanię tam, jak wybierzesz mastery, robisz jeszcze kawałek. Tutaj z Council Chambers w, w prawo idziesz. I tu jak masz już tą nóżkę, no to idziesz normalnie. Pierwszy dungeon, Lightless Arbor. Robisz go, wychodzisz w Imperial Erze. Prosta sprawa, idziesz do góry. Później kolejny Soulfire Bastion. Robisz go sobie, wychodzisz w Divine Erze. I tu jest ten problem. Bo wygląda co, że arenę możesz zrobić? No możesz zrobić, żeby podbić level. Jak poszukasz bucika do skipa, to nie ma go tutaj w okolicy, a jak klikniesz na, na kluczyk, no to cię wywala tutaj. I nie możesz się tepnąć wtedy, tu jeszcze nie masz y, tych portali. Napisane masz, że wejście jest w innej erze, jak sobie patrzysz, no jest w innej erze. Tylko tutaj też się jeszcze nie możesz tepnąć. Odpowiedź jest taka, że musisz się wrócić do Imperial Ery, gdzie już byłeś, do Risen Lake'a i iść sobie zamiast do góry, to w lewo po prostu, aż do porobić quesciki, żeby tu się zabiło bossa i o, z nim płyniemy tutaj na dół i możemy sobie przejść do, do Time Rifta. Jesteśmy na Ruined Erze i idziemy do Sanctum. No i to tyle. Ludzie to omijają, omijają ten fragment, że musisz się cofnąć, a jak się nie cofniesz, to ja tak nawet <laughs> zrobiłem, że poszedłem tutaj w prawo, myślałem, że trzeba kawałek questów zrobić, tu cię rzuca do Lagona. No i zabiłem tego Lagona i nie wiedziałem, co robić, a odpowiedź jest taka, musisz się po prostu cofnąć w erze. Nie wiem, czemu to wszyscy pomijali, dowiedziałem się o tym z komentarzy. Jak zrobisz ostatni dung, możesz się wrócić, porobić jakieś questy po pasywy i dole, żeby odblokować wszystkie. Który zrobisz, to już nie ma znaczenia. Mam nadzieję, że pomogłem. Elo Benz, cześć.